Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym zająć się tematem stosowania stawki zero procent przy wewnątrzwspólnotowych dostawach towarów, a dokładniej jednym z warunków formalnych, które muszą być spełnione, żeby można było stawkę zero procent do W D T zastosować. Chodzi o kwestie związane z ważnym, aktywnym numerem V A T U E nabywcy. Myślę, że wszyscy wiecie, że dokonując wewnątrzwspólnotowej dostawy towarów, co do zasady możemy zastosować stawkę zero procent, yy, która jest dla nas bardzo korzystna. Z jednej strony, stosując stawkę zero procent nie ma, nie mamy żadnego podatku należnego od naszej sprzedaży do zapłaty. Z drugiej strony stawka zero procent oznacza, że możemy co do zasady odliczyć V A T od zakupów związanych z tą sprzedażą. No i niestety taka konstrukcja zasad rozliczania transakcji wewnątrzunijnych powoduje, że bardzo często dochodzi do różnych oszustw, nadużyć podatkowych. No, krótko mówiąc, oszuści bardzo często udają, że dokonują wewnątrzwspólnotowych dostaw towarów po to, żeby wystawić fakturę bez V A T u, z drugiej strony, żeby móc odliczyć V A T od zakupów, a tak naprawdę towary nigdy z Polski nie wyjeżdżają do innego kraju unijnego, to jest tylko pozorowana wewnątrzwspólnotowa dostawa towarów. Te towary po prostu gdzieś trafiają, e, na przykład na jakieś internetowe aukcje i są konsumentom sprzedawane na lewo, czyli no, nie do końca tak, jak to powinno być, e, zgodnie z prawem, najczęściej poniżej wartości rynkowej, no i najczęściej bez już odprowadzania jakiegokolwiek podatku. W związku z tym, że dochodzi do właśnie wspomnianych przeze mnie oszustw, fiskus nie wierzy nikomu na słowo, że W D T w danej sytuacji miało miejsce. No i w związku z tym wymaga spełnienia całego szeregu warunków formalnych, które to W D T potwierdzają czy uprawdopodobniają. Bo tylko wtedy sprzedawca, jeżeli miał W D T rzeczywiście, może zastosować stawkę zero procent. No i jednym z takich warunków formalnych, które muszą być przy W D T spełnione, aby móc zero procent zastosować, jest konieczność posiadania dokumentów potwierdzających, że towar wyjechał na przykład z Polski i trafił do innego kraju Unii Europejskiej. Ale tą kwestią dokumentowania samego wywozu towarów nie będziemy się dzisiaj zajmować. Jeżeli będziecie chcieli, jeżeli macie ochotę, to dajcie koniecznie znać w komentarzach. Możemy do tego zagadnienia w jakichś tam przyszłych filmikach wrócić. Ale dzisiaj tą kwestią dokumentowania wywozu samego nie będziemy się zajmować. Chociaż tak naprawdę to jest bardzo ciekawy temat, zwłaszcza od pierwszego stycznia tego roku, kiedy zmieniły się unijne zasady dokumentowania W D T. W Unii Europejskiej się pojawiły na szczeblu unijnym w rozporządzeniu dwieście osiemdziesiąt dwa, w rozporządzeniu wykonawczym do dyrektywy vatowskiej pojawiły się regulacje, które no, wyraźnie wskazują pewien katalog dokumentów, którymi trzeba się wykazać, aby móc stawkę zero procent zastosować. No i w związku z tym pojawiają się po stronie naszych krajowych podatników różne wątpliwości, w jakim zakresie te nowe wymogi unijne dotyczące dokumentowania W D T dotyczą naszych krajowych podatników, jak one się mają do naszych krajowych zasad dokumentowania W D T, które znamy od wielu lat, no ale tym się dzisiaj zajmować nie będziemy. Natomiast no, oprócz tego, że podatnik dokonujący W D T, aby móc zastosować stawkę zero procent, musi mieć te dokumenty przewozowe albo jakieś inne dokumenty potwierdzające wywóz towarów, podatnik musi również spełniać określone wymogi dotyczące posiadania aktywnych numerów V A T U E. I tutaj powiedziałem w liczbie mnogiej, dlatego że aktywny numer V A T U E dla transakcji, którą chcemy potraktować jako W D T, musi mieć zarówno podmiot dokonujący dostawy towarów, jak i nabywca z innego kraju najczęściej. No i jeżeli chodzi o numer V A T U E, to on na przykład w Polsce jest bardzo zbliżony do naszego numeru identyfikacji podatkowej, do N I P-u krajowego, tyle że mamy po prostu przedrostek P L, kod państwa naszego dopisany. I w wielu, w większości państw Unii Europejskiej jest podobnie, że ten numer V A T U E unijny jest właściwie taki sam jak krajowy, tylko jest kod jakiegoś państwa dodany. Aczkolwiek to nie jest taką stuprocentową regułą, dlatego że również mamy państwa Unii Europejskiej, w których nie rozróżnia się krajowego numeru identyfikacji podatkowej i numeru V A T U E na potrzeby transakcji wewnątrzwspólnotowych, jest po prostu numer V A T U E z kodem danego państwa i już. O tym, czy dany podmiot ma ważny i aktywny numer V A T U E, możemy się przekonać za pomocą systemu W I E S. Jeżeli sobie w Google wpiszemy to, to, to słowo W I E S, to od razu wyskoczy link do strony internetowej na serwerach Unii Europejskiej. Tam wyskoczy takie okienko bardzo podobne do naszej białej listy, w którym po wpisaniu N I P-u kontrahenta możemy, albo naszego samego, znaczy właściwie tego numeru V A T U E, możemy sprawdzić, czy on jest aktywny. No z tym, że to, że ten N I P unijny, ten V A T U E, może tak powinienem mówić, numer V A T U E jest bardzo zbliżony do N I P-u krajowego, tyle że po prostu mamy dopisany kod na przykład P L, to oczywiście nie oznacza, że możemy sobie to sami długopisem na fakturze dopisać i że jest już wszystko w porządku. Żeby mieć ważny, aktywny numer V A T U E, u nas w Polsce musimy się formalnie zgłosić jako podmiot, który zamierza wykonywać transakcje wewnątrzwspólnotowe. Duże firmy oczywiście mają z transakcjami wewnątrzunijnymi pewnie już od dawna do czynienia, więc taki ważny, aktywny numer V A T U E dla siebie mają. Natomiast jeżeli byśmy mieli przedsiębiorcę, który na przykład do tej pory skupiał się głównie na transakcjach krajowych, nigdy się do tego V A T u unijnego nie rejestrował, ale jednak zamierza rozpocząć wykonywanie transakcji wewnątrzwspólnotowych, to taki nasz przedsiębiorca, podatnik V A T czynny powinien po prostu dokonać aktualizacji zgłoszenia rejestracyjnego V A T R, czyli tego samego formularza, którym się w ogóle rejestrujemy do V A T u. Na samym końcu tego formularza są pewne rubryczki, w których w ramach aktualizacji formularza trzeba wskazać, że od takiego i takiego dnia zamierzamy rozpocząć wykonywanie transakcji wewnątrzunijnych i dopiero po tym formalnym zgłoszeniu tego zamiaru będzie nam ten numer V A T U E nadany. Najczęściej trzeba kilka tygodni poczekać, żeby to później się w wiesie pojawiło, ale, ale właśnie taka droga formalna jest konieczna, żeby mieć ważny, aktywny numer V A T U E. Jeżeli chodzi o ten nasz własny numer V A T U E, to myślę, że on raczej no, tutaj nie będzie budził większych wątpliwości. Bardzo szybko sobie sprawdzimy, czy ten numer V A T U E mamy, czy jest aktywny. Jeżeli nie, to z-, zrobimy zgłosz-, aktualizację naszego zgłoszenia rejestracyjnego i tyle. Natomiast istotne problemy mogą się wiązać z tym, że również nasz kontrahent, któremu w ramach W D T sprzedajemy towar, również on musi posiadać ważny, aktywny numer V A T U E. Tutaj właśnie jeżeli chodzi o ten numer V A T U E kontrahenta, pojawiają się pewne pytania, na które chciałbym udzielić w tym filmiku odpowiedzi. I to są pytania, które bardzo często mi są zadawane, czy to przez klientów naszej kancelarii, czy na szkoleniach dotyczących podatku V A T. Na szczęście, jeżeli chodzi o odpowiedzi na te pytania, nie są one jakieś bardzo skomplikowane, bo albo wprost wynikają z przepisów, albo też mamy oficjalne, albo takie może półoficjalne wyjaśnienia na temat tego, jak powinniśmy do pewnych kwestii podchodzić. I Pierwsze pytanie, które, które się pojawia w związku z tym ważnym, aktywnym numerem V A T U E naszego kontrahenta, jest następujące. Jakim dokładnie numerem V A T U E nasz kontrahent powinien się posłużyć, żebyśmy mogli do wewnątrzwspólnotowej dostawy towaru zastosować stawkę zero procent? Mam tu na myśli generalnie to, z jakiego kraju musi być ten numer V A T U E naszego kontrahenta. Dla, dla, dlaczego w ogóle to pytanie się pojawia? No bo możemy mieć sytuacje typowe i możemy mieć sytuacje nietypowe. Jeżeli chodzi o sytuacje typowe, to pewnie one wątpliwości większych nie budzą, ale właśnie w tych niepyto-, nie, nietypowych sytuacjach wątpliwości mogą się pojawiać. Sytuacja to, typowa jest następująca. My, polski podatnik, sprzedajemy towar na przykład niemieckiemu kontrahentowi. Ten Niemiec, niemiecki kontrahent podaje numer V A T U E, który został mu w Niemczech nadany i towar jedzie w ramach tej naszej transakcji z Polski do Niemiec. Czyli polska firma sprzedaje towar niemieckiej firmie, niemiecka firma posługuje się numerem V A T U E niemieckim i towar jedzie z Polski do Niemiec. No to tutaj właściwie myślę, że nikt nie miałby wątpliwości, że te warunki dotyczące N I P-u nabywcy, jeżeli ty-, znaczy tego numeru V A T U E nabywcy, jeżeli tylko on jest aktywny w wiesie, że one są spełnione. No ale wyobraźmy sobie inną sytuację. Co jeżeli my, polski podatnik, będziemy sprzedawać towar niemieckiemu podatnikowi, ale ten niemiecki podatnik będzie posiadał numer V A T U E w Hiszpanii i wobec nas posłuży się tym swoim numerem V A T U E hiszpańskim, a niemieckim, bo każdy po-, podatnik w Unii Europejskiej teoretycznie może być zarejestrowany w wielu różnych krajach. A co więcej, nie tylko, że nabywca z Niemiec podał numer V A T U E hiszpański, aktywny załóżmy, ale dodatkowo towar w ramach tej transakcji nie jedzie ani do Niemiec, ani do Hiszpanii, tylko na przykład jeszcze do innego państwa unijnego, do Włoch. Nie? I tutaj się może pojawić problem, czy, czy ten numer V A T U E kontrahenta, owszem, aktywny w wiesie, czy on jest prawidłowy w kontekście naszej transakcji, na tyle prawidłowy, żeby pozwalał nam jako sprzedawcy zastosować stawkę zero procent. No i gdybyśmy zajrzeli do naszych krajowych przepisów regulujących tę kwestię, no to one takie do końca jednoznaczne nie są. Artykuł czterdzieści dwa ustęp jeden punkt jeden naszej ustawy o podatku od towarów i usług to jest ten przepis, do którego powinniśmy się w tym miejscu odwołać.
No i ten przepis yy, mówi coś takiego. Wewnątrzwspólnotowa dostawa towarów podlega opodatkowaniu według stawki podatku zero procent pod warunkiem, że podatnik dokonał dostawcy na rzecz nabywcy posiadającego właściwy i ważny numer identyfikacyjny dla transakcji wewnątrzwspólnotowych nadany przez państwo członkowskie właściwe dla nabywcy, zawierający dwuliterowy kod stosowany dla podatku od wartości dodanej, który nabywca podał podatnikowi. Co to znaczy, że nabywca powinien posłużyć się właściwym i ważnym numerem? Który to jest ten właściwy? Co to znaczy, że ma to być numer nadany przez państwo członkowskie właściwe dla nabywcy? No tutaj <laughs> moglibyśmy pewnie na wiele różnych sposobów interpretować to sformułowanie, gdybyśmy nie mieli żadnych dodatkowych wskazówek. No bo czy nie oznacza czasami to sformułowanie zawarte w naszym artykule czterdzieści dwa ustęp jeden punkt jeden, że jeżeli towar jedzie do Niemiec, to nabywca musi posłużyć się koniecznie numerem V A T U E niemieckim, ale jeżeli jedzie do Francji, to koniecznie numerem V A T U E z Francji? A może niezależnie od tego, dokąd jedzie towar, nabywca, na przykład firma niemiecka zawsze musi się swoim tym głównym numerem V A T posługiwać, V A T U E posługiwać, to tego typu pytania mogą się pojawić. Tak jak wspomniałem, polskie przepisy nie są do końca jasne. Na szczęście mamy artykuł sto trzydziesty ósmy dyrektywy vatowskiej unijnej, która w całej Unii Europejskiej powinna być respektowana, jakby w duchu której wszystkie przepisy krajowe w państwach unijnych powinny być interpretowane. I co mówi artykuł sto trzydziesty ósmy dyrektywy V A T? No myślę, że ten przepis jest bardzo jasny i nie pozostawia żadnych wątpliwości. Przeczytam ten przepis. Państwa członkowskie zwalniają dostawę towarów wysyłanych lub transportowanych do miejsca przeznaczenia znajdującego się poza terytorium danego państwa. To zwolnienie to jest odpowiednik naszej stawki zero procent. Jeż-, y, przez sprzedawcę lub przez nabywcę towarów lub na ich rzecz, jeżeli spełnione są następujące warunki. Towary są dostarczane innemu podatnikowi lub osobie prawnej nie będącej podatnikiem działających w takim charakterze w państwie członkowskim innym niż państwo rozpoczęcia wysyłki lub transportu towarów. No i dla nas najbardziej interesujący punkt drugi. Podatnik lub osoba prawna nie będąca podatnikiem, na rzecz których dokonywana jest dostawa, czyli nabywca, Są zidentyfikowani do celów V A T w państwie członkowskim innym niż państwo rozpoczęcia wysyłki lub transportu oraz podali dostawcy ten numer identyfikacyjny V A T. Inaczej mówiąc, jeżeli sprzedajemy towar w ramach W D T podatnikowi z dowolnego państwa e, unijnego, to niezależnie od tego, do którego innego państwa Unii Europejskiej ten towar będzie w ramach dostawy trafiał, wystarczy, że nabywca posłuży się ważnym, aktywnym numerem V A T U E z innego państwa Unii Europejskiej niż Polska. Czyli jeżeli sprzedajemy towar kontrahentowi unijnemu, obojętne czy z Francji, czy z Niemiec, czy z Włoch, obojętne czy towar w ramach transakcji jedzie do Francji, do Niemiec czy do Włoch, wszelkie kombinacje możemy sobie tutaj wymyślić. Wystarczy, że nabywca, czy to ten Francuz, czy Niemiec, czy Włoch, posłuży się numerem V A T U E dowolnego innego państwa Unii Europejskiej niż Polska, kraj rozpoczęcia transportu, wysyłki, i już my jako dostawca będziemy spełniali ten warunek, warunek formalny związany z ważnym i aktywnym numerem V A T U E po stronie nabywcy. E, także na to pierwsze pytanie, e, jakim konkretnie numerem V A T U E nabywca powinien się posłużyć, znaleźliśmy już odpowiedź, po prostu numerem jakiegokolwiek państwa unijnego, e, innego niż kraj rozpoczęcia transportu. Oczywiście to musi być numer ważny, aktywny, e, taki do sprawdzenia najlepiej w wiesie. E, mówię najlepiej, dlaczego, dlatego że czasami e, informacje w systemie W I E S internetowym są nieaktualne i wtedy musimy być może dodatkowo je weryfikować, ale no, musi to być po prostu ważny numer V A T U E z innego kraju unijnego niż kraj rozpoczęcia transportu, czyli dla polskich dostawców, którzy dokonują wewnątrzwspólnotowych dostaw towarów rozpoczyna-, rozpoczynających się w Polsce, musi to być numer V A T U E z innego kraju niż Polska. No ale pojawia się jeszcze drugie pytanie e, związane z numerem V A T U E kontrahenta. Co jeżeli dokonujemy transakcji, sprawdzamy tego kontrahenta w wiesie i okazuje się, że ten jego numer V A T U E nie jest tam aktywny, tak, w momencie dokonywania transakcji? Na to pytanie z kolei odpowiedzi udzielają tak zwane noty wyjaśniające, yy, które zostały przygotowane przez Komisję Europejską w związku yy, ze zmianami w zakresie transakcji wewnątrzunijnych, które weszły w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku.
No i co możemy w tych notach wyjaśniających przeczytać? Mamy tam bardzo interesujący fragment w ramach odpowiedzi na pytanie cztery kropka trzy kropka dwa. To jest osiemdziesiąta druga strona tych wyjaśnień, przynajmniej jeżeli chodzi o ich polską wersję językową. Pytanie cztery kropka trzy kropka dwa jest następujące. Co się dzieje, jeżeli nabywca nie poda dostawcy swojego numeru identyfikacyjnego V A T nadanego w innym państwie członkowskim niż to, z którego towary są wysyłane lub transportowane? I odpowiedź. Jeżeli nabywca nie poda dostawcy swojego numeru identyfikacyjnego V A T lub jeżeli podany numer identyfikacyjny V A T nadano w państwie członkowskim, z którego towary są wysyłane lub transportowane, oznacza to, że co najmniej jeden z warunków dotyczących zastosowania zwolnienia, czyli odpowiednika naszej stawki zero procent, e, określonych w artykule sto trzydzieści osiem dyrektywy V A T nie jest spełniony. W szczególności warunek określony w artykule sto trzydzieści osiem ustęp jeden litera B dyrektywy V A T i w związku z tym dostawca musi naliczyć V A T. Będzie tak nawet wówczas, gdy wszystkie inne warunki dotyczące zastosowania zwolnienia są spełnione, a dostawca ma powody, by sądzić, na przykład ze względu na rodzaj lub ilość dostarczonych towarów, że klient jest podatnikiem lub osobą prawną nie będącą podatnikiem. Fakt naliczania przez dostawcę V A T z tytułu dostawy ze względu na brak spełnienia warunku, warunków określonych w artykule sto trzydziestym ósmym dyrektywy V A T nie wpływa na opodatkowanie V A T wewnątrzwspólnotowego nabycia przez klienta państw, w państwie członkowskim zakończenia wysyłki lub transportu towarów. Jeżeli nabywca, który może udowodnić, że w momencie nabycia był podatnikiem działającym w takim charakterze, jest w stanie później podać dostawcy swój numer identyfikacyjny V A T nadany w państwie członkowskim innym niż państwo członkowskie, z którego towary są wysyłane lub transportowane i nic nie wskazuje na oszustwo lub nadużycie, dostawca skoryguje fakturę zgodnie z przepisami określonymi w odpowiednich przepisach krajowych. Z odpowiedzi na powyższe pytanie wyraźnie wynika, że brak posiadania aktywnego numeru V A T U E przez nabywcę nie powoduje, że definitywnie już nigdy sprzedawca nie będzie mógł do tej transakcji zastosować stawki zero procent. Owszem, skoro na razie tego aktywnego numeru V A T U E nie ma, sprzedawca musi niestety wystawić fakturę z V A T-em krajowym, bo nie są spełnione warunki do zastosowania stawki zero procent w świetle prawa unijnego. Ale jeżeli później nabywca zdobędzie ten aktywny numer V A T U E, a już tak naprawdę w momencie dokonywania zakupu on występował w charakterze podatnika i nie, nie było to żadne oszustwo, nadużycie podatkowe ani nic w tym stylu, to sprzedawca będzie mógł ostatecznie skorygować swoją fakturę, skorygować podatek należny, który pierwotnie ze względu na brak aktywnego numeru V A T U E nie został naliczony i będzie mógł całą transakcję opodatkować stawką zero procent. Jeżeli chcielibyście materiał na temat innych warunków formalnych stosowania stawki zero procent przy W D T, na przykład tych związanych z dokumentowaniem transportu, wysyłki towaru z jednego państwa unijnego do drugiego państwa unijnego, to koniecznie dajcie o tym znać w komentarzach. Z przyjemnością taki filmik przygotuję. Jeżeli macie jakiekolwiek inne pytania, uwagi, wątpliwości, również serdecznie zapraszam do ich zgłaszania, zadawania w komentarzach. Jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie koniecznie łapkę w górę. Jeżeli uważacie, że unijne zasady dokumentowania W D T są zbyt liberalne i nasz fiskus nie powinien się w ogóle na nie oglądać, powinien przykręcić śrubę naszym e, krajowym podatnikom i pod byle powodem kwestionować prawo do stawki zero procent, no to możecie w takiej sytuacji ewentualnie dać łapkę w dół. Czy jesteście w tej pierwszej grupie, czy w tej drugiej, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Jeżeli zawodowo zajmujecie się podatkami albo zamierzacie się nimi zawodowo zajmować w przyszłości, koniecznie dołączcie do grupy dyskusyjnej na Facebooku, do której link będzie pod tym filmikiem w jego opisie. No i myślę, że to tyle. Bardzo dziękuję. Do następnego.